Jasna strona po polsku na podstawie Brickside, tłumaczone na polski. To, co mówi o tobie kształt twojej stopy. Wszyscy mamy różne stopy i palce u nóg, ale nie zastanawiamy się, co to może oznaczać i jak łączy się z naszą osobowością. Jednak tak się dzieje. Możesz być bardzo zaskoczony, gdy dowiesz się, że twoje stopy mogą powiedzieć o wiele więcej niż ty myślisz. Przyjrzyj się bliżej kształtowi swoich stóp, aby dowiedzieć się czegoś zaskakującego o sobie. Numer jeden. Stopa egipska. Stopa egipska wygląda tak: wszystkie palce od dłuższego i małego palca, a każdy palec był mniejszy niż poprzedni. Takie stopy są częste wśród osób skrytych, samotników i osób ze skłonnością do wahań nastroju. Numer dwa. Stopa rzymska. Stopa rzymska jest najbardziej rozpowszechnionym typem. Osoby z takimi stopami są na ogół towarzyskie i przyjazne. Ten typ stóp był bardziej powszechny wśród osób publicznych. Starożytności imiona właściwie mam, mam przyjaciela z takimi stopami i to wszystko prawda o nim. Numer trzy. Chłopska stopa. Kiedy wszystkie palce są równe, długa stopa wygląda na kanciastą, nazywa się to chłopską stopą. Ludzie o takich stopach są spokojni, rozsądni i praktyczni, zazwyczaj są bardzo wiarygodni, ponieważ zawsze dotrzymują słów. Numer cztery. Stopa grecka. Jest również jeden z najbardziej rozpowszechnionych typ stóp. W przypadku palec długi i innych stopy są typem stopy zazwyczaj artystyczne, emocjonalne i skłonne do przywództw. Często występują u sportowców. Czy znasz kogoś, kto ma greckie stopy i jest dobry w sporcie? Numer pięć. Poruszaj się, jeśli możesz odepchnąć mały palec, tylko dłonią, a nie mięśniami palców. To jest w twoim typie. Ludzie z takim typem stopy mają spokojne, wyważone i przewidywalne życie w konsekwen- konserwatywnymi pracoholikami, fajnymi. Sześć mogą poruszać tych, których małe palce u nóg żyją własnym życiem, są dokładnie przeciwieństwem poprzednich typów. Ich niefrasobliwy, żądny przygód i ciągłe poszukiwania często nie mogą się uspokoić, a zawsze łatwo jest je pocieszyć. Zaproponuję im robienie czegoś szalonego razem. Numer siedem. Bardzo krótki mały palec u nogi. Ludzie z odizolowanymi palcami zwykle wolą przeciwstawiać się opinii publicznej i robić wszystko na swój sposób. Prawdziwi buntownicy. Numer osiem. Trzeci palec jest zwrócony na zewnątrz. Ludzie z takimi stopami wolą wszystko dokładnie planować z góry, są bardzo zorganizowani i mają wszystko pod kontrolą. W każdej sytuacji to właśnie nazywamy perfekcjonistami. Numer dziewięć. Luka między drugim a trzecim palcem.
W końcu, jeśli masz taką stopę, prawdopodobnie jesteś w stanie idealnie oddzielić logikę od emocji. Możesz zostać doskonałym dyplomatą, analitykiem lub traderem. Czekaj, mam doskonałe ten sam typ stopy. Wydaje mi się, że nadszedł czas, aby zmienić moją karierę. Tak uważa ten z Brickside, ponieważ ja mam inną stopę. To wszystko w tym odcinku i zachęcam do subskrypcji tego kanału.